Trzeba jeszcze tutaj tyłek obrobić Rafoniksowi, ponieważ wyszły brudy na niego, że nie mówił prawdy.
Czemu?
A niejaki Wardęga powiedział, że usłyszał, że z tą nogą jest troszeczkę inaczej.
A to jest prawda?
No prawdy nikt nie zna, ale nie, wydaje mi się, że jednak kłamał. Tak jak mówiłem ci na poprzednim wywiadzie, że na poprzedniej masno, teraz, że... To przecież słuchasz mnie, czy tam?
No trochę patrzę na to, co tam Kizo robi.
No spoko. Mówi tak, najpierw masno, teraz, że kontuzja. Ja wiedziałem, że coś śmierdzi, że nogi mu śmierdzą. W sensie <laughs> wiadomo, o co chodzi. I nie ma żadnej kontuzji.
Ale masz to sprawdzone?
Nie, ale Wardęga wszystko sprawdza dobrze chyba, nie?
No ale Wardęga tylko przypuszczał.
On może jest z policji, nie wiem. <laughs> Nie wiem, ale powiedział, że tak było, więc, bo RAFONIX zaczął na niego coś tam gadać. W sumie coś tam i dobrze powiedział, nie powiem, chociaż nie mam co tam, nie jestem, jestem postronną osobą, tak? <laughs> Nie chcę się z nikim kłócić. Ale Wardęga się wkurzył w każdym bądź razie na Rafonixa i zaczął na Rafonixa gadać, że doszły go słuchy, że nie ma tej kontuzji.
I ty w to uwierzyłeś.
Nie to, że uwierzyłem od razu, no ja nie jestem taki, że mi ktoś coś powie, ty słuchaj, halo, to i to. Tylko dużo osób napisało po prostu o tym. Dużo osób do mnie napisało w DM-ach, że to jest prawda. Więc no, jeżeli miałem coś z tyłu głowy, że może tak być i teraz te jeszcze wiadomości, no to trochę to się potwierdza, tak?
Ciekawy był ten fragment, czy Wardęga jest z policji.
O, tutaj tego nie drąż, bo ja nie chcę tutaj żadnych... Nie, wydaje mi się, że nie jest. Wydaje mi się, że nie jest.
Mógłbym tutaj powiedzieć sporo rzeczy odnośnie nogi Rafonixa, bo się też dowiedziałem ciekawych rzeczy, ale już się powstrzymam.
50 zł. Cześć Cypek, bardzo fajny jesteś, cenię sobie twoją osobę i bardzo trzymam kciuki za ciebie na famę.
Z racji tego, że byłeś kiedyś Tibijczykiem. I myślę, że na tym zakończę, a resztę powiem w odcinku, ale to powiem dokładnie to samo, że po prostu się nie sprzedaje za takie rzeczy.
Wpłacił 5.